Pogadamy sobie dzisiaj o dwóch shortach, bo z reguły gadałem o jednym na odcinek, ale wtedy wychodziły bardzo krótkie i tam trwały 4-5 minut, więc postanowiłem, że będę omawiał dwa bądź trzy na odcinek shorciki, bo wtedy będzie to trochę więcej materiału dla was, no i będzie to nieco dłuższe, pewnie ciekawsze, bo tak to szybciutko przemija te parę minut, więc pogadamy o dwóch rzeczach z kanału, chyba z którego jeszcze nic nie recenzowałem tutaj, a nazywa się on Deformed Lunchbox. I ma naprawdę fajne shorty, bo kiedyś kilka z nich oglądałem z wami na live'ie i właśnie sobie dzisiaj dwa omówimy, ale jeszcze na pewno są takie, których nie widziałem ani wspólnie z wami, ani sam, także jeszcze się przyjrzę temu kanałowi, bo kurde, przyznam, że naprawdę dosyć ambitne, a przynajmniej jeden z nich był taki no ambitniejszy po prostu, właśnie bardziej wszedł i widać po nim, że tutaj no twórca miał coś więcej do przekazania i właśnie to nim zajmiemy się jako pierwszym, a nazywa się Make Me a Sandwich, a drugi, którym się zajmiemy, to będzie 5 Minutes Dating, czyli taka 5-minutowa randka. Make Me Sandwich to jest na polski, można sobie powiedzieć, po prostu zrób mi kanapkę. No i dokładnie na pierwszy rzut oka taka jest tutaj fabuła, gdzie sandwich odgrywa bardzo ważną rolę, ponieważ mamy małżeństwo, można śmiało powiedzieć, czy założyć, ale no tak wnioskujemy po prostu. I tak, gościu to taki typowy polski Janusz, mimo że to nie jest polski krótki metraż, to jednak tak się kojarzy, który siedzi ciągle na fotelu przed telewizorem i drze japę do żony ciągle co chwilę, żeby mu zrobiła kanapkę i make me sandwich, make me sandwich, no ale taka wiecie, zirytowana tym, że musi ciągle i ciągle mu robić te żarcie i tak. Najpierw mu robi zwykłą kanapkę, później już się trochę wkurza i dolewa mu płynu do naczyń jeszcze. On tam zjadł ze smakiem, nawet nie zczaił się, że coś jest nie tak, jakby dalej oglądał coś w telewizorni <laughs> właśnie. Później trzecia kanapka, to już jest kanapka premium, bym <laughs> powiedział, bo no, z kuwety sobie wzięła kupsztala jednego, włożyła do kanapki. To przyznaję, że nietuzinkowy sosik, ja bym chyba poczuł, ale ten gościu nie poczuł, że coś jest nie tak, więc spoko. I później jej się zbił słoik, jak tam krzyknął coś do niej. No i stwierdziła, że a to szkło mu włoży. No i włożyła mu szkło. Gość tam żre, cieknie mu krew z japy, normalnie tam skrzeczy to szkło w buzi, to słychać to po zębach, takie wiecie, dźwięki bardzo niesympatyczne i gość dalej ma wyrąbane i ogląda. A ona w międzyczasie coś tam plecie sobie na drutach. Między robieniem każdej z tych kanapek właśnie gdzieś tam z reguły słyszy, że on się drze i przerywać musi właśnie swoją tutaj powiedzmy pracę, no bo <laughs> musi zrobić kolejną kanapeczkę i ta ostateczna kanapka jest tą kanapką, która robi mu krzywdę, ale tutaj następuje pewien twist, gdzie okazuje się, że ten gościu w zasadzie już od dawna nie żyje i nadal siedzi na tym fotelu, już mamy tylko szkielet. Są tam też robale, bo te wszystkie kanapki, które mu robiła od x czasu, one tam leżą, czyli tak naprawdę nikt ich nie zjadł i widzimy faktycznie całkiem realistyczne nawet to jest te robale, które te kanapki sobie wżerają, tam właśnie zgniłe, no już nie zwłoki, bo to mówię, już bardziej kościotrup było taki, co tam wisi gdzieś sobie, tutaj siedzi, tak dokładnie tak O, tak wygląda, nie? Ten ziomeczek, tylko akurat są czarne. No więc zgnilizna, szkielet i te sprawy. No i teraz, jaki my mamy z tego morał? Tutaj możemy sobie wyprowadzić, mi się wydaje, takie dwie główne tezy. Pierwsza, no że on z całą pewnością tę kobietę doprowadził do pewnego rodzaju obłędu i mamy tutaj do czynienia też z chorobą psychiczną. Z całą pewnością była to pewnego rodzaju taka męska opresja, gdzie po prostu facet no tak funkcjonował, że na skutek jego wręcz nakazów, nie nawet próśb, no kobieta mu ulegała i po prostu mu służyła, jakby nie patrzeć. Jak on jej kazał coś zrobić, to ona bezwarunkowo mu to robiła. W tym wypadku tutaj, no tak metaforycznie jest to przedstawione <laughs> na przykładzie zrobienia kanapki, no ale z całą pewnością tyczyło się to wielu innych sfer, bo właśnie z reguły w takich związkach to tak wygląda. No jeżeli facet jest taki opresyjny, właśnie jeżeli jest toksyczny w ten sposób, mamy taki właśnie patriarchat, no to raczej to nie chodziło tylko o kanapkę, tylko faktycznie o różnego rodzaju zachowania, więc cały czas w takim napięciu żyła, w stresie, że tak właśnie przysłowiowo stała na palcach, bo wiedziała, że za chwilę znowu będzie musiała w czymś mu usłużyć, ja tak to ujmę. No to kobieta bardzo się styrała przez to psychicznie i wpadła tutaj właśnie w pewnego rodzaju obłęd, gdzie można to interpretować właśnie w ten sposób, że mimo że ten gość już nie żyje, to ona cały czas słyszy te głosy, cały czas słyszy ten jego głos w głowie, który woła o zrobienie tej kanapki, który krzyczy, który przyszedł z roboty albo i nie i po prostu siadł przed telewizorem właśnie na wygodnym sobie fotelu i oglądał i oglądał, a ona musiała za niego robić posiłek, czy robić pewnie też masę innych rzeczy. Tak naprawdę nie mamy tutaj szerszej perspektywy, więc możemy się tylko domyślać, ale no raczej nie był to facet, który jakiś zaradny się wydawał i który sam przy sobie robił. Raczej właśnie ja tak interpretuję, że przychodził taki Janusz o 16 strany z pracy, wiecie, kanapa, piwerko, no piwa tam akurat nie było, ale to tak sobie dopowiadam, programik jakiś tam Świat według kiepskich, nie, amerykański <laughs> i babo rób, bo ja przyniosłem pieniądze, pracowałem. Może to być coś na tej zasadzie, oczywiście nie musi. Tutaj jest dużo ścieżek, które możemy sobie wybrać, jak to mogło się toczyć w tej relacji między nimi. No i zobaczcie, to trwa zaledwie 3 minuty, a można naprawdę o tym zrobić 15-minutowy esej, bo można tutaj dużo ścieżek sobie w głowie porozwijać, że tak powiem, i tych gałązek takich właśnie w relacji tutaj małżeńskiej odnotować, tak to ujmę. Więc jest na pewno pole do dyskusji, dlatego właśnie mówiłem, że na tym kanale są nieco ambitniejsze rzeczy. Ta druga krótkometrażówka może nie będzie aż tak ambitna, chociaż na taką prosperowała, ale to zaraz, ale jednak ta wydaje mi się, że jest naprawdę fajnym polem do polemiki, do opowiadania, do interpretacji. A gdyby to nam pokazali jeszcze chociaż w średnim metrażu, gdzieś tak 30 minut zarysowali lepiej te relacje, to już w ogóle by było super. I to powstało w 2020 i to niedawno, bo w zaledwie 2 lata zrobiło aż prawie 7 milionów wyświetleń na tym kanale. To jest ogromny potencjał właśnie, nawet i na pełen metraż. I ja bym bardzo chciał, żeby któryś, czy któraś wytwórnia, czy któryś z twórców jakichś większych wziął taki projekt właśnie, zamiast dawać nam Annabelle 49, to walnąć coś takiego na pełny metraż. Taki Ari Aster mi się widzi tutaj na stołku reżyserskim, czy nawet Jordan Peele może tutaj niekoniecznie, Ale Aster do przepracowania problemów, traum byłoby spoko. Ewentualnie Eggers, ale chyba najbardziej Astera widzę właśnie od Hereditary. No i teraz myślę, że ciężko będzie tutaj strzelić z diagnozą, tym bardziej, że ja nie jestem żadnym lekarzem czy ekspertem w tej dziedzinie, ale właśnie jaką chorobę mogła mieć ta kobieta, o ile w ogóle to była choroba, czy nie jest to po prostu jakieś PTSD na zasadzie właśnie zespołu stresu pourazowego, choć to właśnie nie za bardzo był uraz, więc raczej to bym odrzucił, ale na pewno takie ciągłe napięcie, właśnie ciągłe poczucie stresu, życie w tym lęku i w ciągłym też strachu i właśnie takim napięciu organizmu, że tylko czekała właśnie gdzieś aż z tyłu głowy <laughs> usłyszy tego męża, który znowu każe jej coś zrobić, więc myślę, że tutaj na pewno jakiś rodzaj traumy, ale później to już mogło wpaść właśnie w obsesję, ale na pewno jakaś tutaj choroba umysłowa wchodzi w grę. Nie wiem, czy jakaś konkretna właśnie, bo tutaj na przykład do schizofrenii też ciężko odnieść jakieś tam pojedyncze rzeczy z różnych, wydaje mi się, schorzeń mogłyby się zgadzać, ale no tu by trzeba było <laughs> jakiegoś eksperta zapytać. Mi się tak nic na pierwszy rzut oka teraz, czy nie mam takiej pierwszej myśli, żeby jakąś chorobę konkretną podać, ale no rozumiemy, że chodzi o mental issues po prostu, więc oceniam tę produkcję na naprawdę solidną ósemeczkę, bo to po pierwsze jest fabularnie takie dosyć fajne do pogadania, naprawdę, mimo że trwa tylko 3 minuty. Dwa, to jest bardzo dobrze nakręcone, bardzo ładnie to wszystko wygląda w kadrze, w obrazku. Są takie nieduże, ale jednak pasujące do konwencji ruchy kamery. Mamy ładne oświetlenie, jak ona tam sobie właśnie szydełkuje, to jest taka fajna lampeczka tylko i to bardzo mimo wszystko dobrze wygląda przy tym rzekomo niewielkim, surowym oświetleniu. Ten gość jak tam żre te kanapki też i później właśnie sama końcówka, no ten szkielet, te kanapki, te robale już takie wszystko podgniłe i tak dalej, to naprawdę technicznie bardzo dobrze wygląda, więc jakby jakieś tam pieniądze na to mieli, mimo że tylko na 3 minuty starczyło. To spełniło się w tych 3 minutach i mi się wydaje, że lepiej zrobić 3 minuty ładnie opakowane właśnie w wizualia i z dobrą, fajną do interpretacji treścią, niż robić 10-minutowe coś, co się rozwodni i już będzie takie brzydkawe, bo właśnie będzie brakowało kasy, więc w tym wypadku ja to kupuję zupełnie. Make me a sandwich, ósemeczka. Jeżeli oglądaliście, dajcie znać, a jeżeli nie, no to tutaj możecie właśnie po mojej recenzji dać znać, co myślicie, ale też zalecam obejrzeć sobie z dźwiękiem. Oczywiście linki do tych produkcji macie w opisie, a teraz przejdźmy sobie do drugiej rzeczy. 4-minutowe 5 Minutes Dating, czyli o minutę dłuższa produkcja niż poprzednia, ale jednak jest tutaj mniej do pogadania, więc naprawdę szanuję tamto, że w 3 minuty zamknęli tyle treści, a tutaj mamy tak. Taki, można powiedzieć, casting na randkę, czy randka w ciemno, coś w tym stylu. Zresztą był też kiedyś taki program w telewizji właśnie Randka w ciemno, chyba tak się nazywało, czy jakoś podobnie. No i mamy pewną prowadzącą, która ma jakiś tam lokal, no i ona robi taki wstęp, zapowiada właśnie, że będzie się działo konkretnie to i to, czyli będziecie tutaj na randeczki się umawiali, ona dyktuje właśnie, jakie będą tutaj warunki. No i tak, mamy sobie Różne stoliki, przy których właśnie siada losowy gość z losową babeczką i no patrzą, trzymają się ku sobie, po prostu mają taką kilkuminutową pogadankę, mogą przez to zweryfikować, czy jest jakaś szansa na dalszy rozwój tej relacji. No i trafia nam się tutaj pewien bohater, którego też zresztą widzicie na miniaturce, częściowo przynajmniej, bo musiałem podzielić tutaj na dwa filmy, na dwie produkcje, który ma nietuzinkowy wygląd, bo jego twarz wygląda no źle po prostu i tutaj jeszcze ma takiego bryla jednego zaczepionego, jakiś tam chyba kapelusik miał, także wygląda troszeczkę jak Kruger po wypadku. <laughs> Kruger był bardziej popalony, a tutaj to nie wiem, co z tą twarzą się stało. No wiadomo, że to jest make-up w tym wypadku, ale jak miałbym tak interpretować, co mu się mogło stać, to ciężko powiedzieć, ale no teraz wam pokażę, to chyba będzie najbardziej adekwatne, żeby to po prostu zobaczyć, bo mi to ciężko wytłumaczyć akurat. No i ja myślałem właśnie, że to będzie ambitniejsze, bo prosperowało do bycia takim, dlatego że no wiadomo, gdzieś tam byli obok ludzie, którzy potencjalnie, <laughs> można tak powiedzieć, byli ładniejsi od niego, więc fajnie im się tam gadało w tych randeczkach. Tutaj babeczka jakaś z chłopem gdzieś na każdym kroku, idzie im to dobrze, powiedzmy, tak, gdzieś tam jakieś pocałunki już nawet w tle i tak dalej. No on tak siedzi i tak podchodzą do niego te kobiety i tak: o, co z twoją twarzą, o, jak ty wyglądasz, jedna to tam prawie wymiotuje. To też było trochę dziwne w sensie, że to było przerysowane raczej, załóżmy, że siadło do niego 7 babek, bo tam nie zapamiętałem konkretnej liczby, to przynajmniej 6 z nich, czyli no powiedzmy, że 90% zachowało się dziwnie i tak wprost byli niemili i jasne, że ktoś by tam zapytał pewnie o tę twarz i tak dalej, ale że aż tak każdy był bardzo negatywnie do tego nastawiony, do niego w zasadzie, to mnie dziwi, bo wydaje mi się, że nawet jeżeli spotkalibyśmy osobę, która <laughs> akurat w ten sposób wygląda, pewnie większość z nas zachowywałoby się, pewnie trochę spięci byśmy byli i byłoby to dla nas nienaturalne, ale jednak tak staralibyśmy się normalnie pewnie prowadzić rozmowę, że no okej, no tak wyglądasz, no tak jest, jest jak jest, nie akceptuję to i po prostu z tą gadam, najwyżej po prostu no nie umówimy się na tę randkę, no bo sorry, no nie podobasz mi się. Ale właśnie idąc dalej, to myślałem, że oni tutaj nam zaprezentują coś w stylu, że my później mamy wyciągnąć wnioski takie, że no nie warto oceniać książki po okładce, czy właśnie nie warto oceniać po wyglądzie, że jasne, to jest specjalnie taki już naprawdę celowo ten wygląd bardzo brzydki, ale żeby gdzieś tylko przez taki format horrorowy nam pokazać pewien konkretny problem właśnie dlatego, aż ta twarz była powiedzmy tak bardzo zniekształcona, tak no bo jednak ma być to pewnego rodzaju horror, tak samo jak w Make a Sandwich, no okej, jest kanapka i można by to pokazać dużo łagodniej, bez tego gryzienia szkła i tak dalej, no ale wiadomo, my kręcimy horror krótkometrażowy, a pod to podkładamy jakieś inne jeszcze tutaj powiedzmy podwaliny takie, które budują pewnego rodzaju problematykę, stąd też tutaj właśnie tak to wygląda i to może być przerysowane ten jego wygląd, no ale właśnie zachowania tych kobiet były troszeczkę na wyrost, mam wrażenie. No i właśnie jak te nasze dzieło tutaj już dobiegało końca, to ja myślałem, że zostawią nas gdzieś z trochę urwanym wątkiem, bo do niego dosiada się też taka kubitka. I ona też ma zniekształconą twarz, jakoś to dziwnie wygląda, teraz wam pokazuję. No i właśnie myślałem, że oni się umówią na tę randkę, bo tak się dobrali, wiecie, swój do swego, powiedzmy tutaj luźno mówiąc, że po prostu przyciągnęli się i wizualnie tam jakoś zagadali, fajnie poszło.
I że nam urwą tę historię i będziemy właśnie mieli wyciągać wnioski na zasadzie, no jakby przyciągają się podobieństwa, chociaż niektórzy mówią, że przeciwieństwa, to już <laughs> zależy, różnie to wychodzi w praktyce, wiadomo. I mniej więcej tę problematykę mamy tutaj sobie omówić. Ale tak naprawdę widzimy, że oni pogadali w te 5 minut, udała się ta randka, powiedzmy, no niech będzie, krótka randeczka taka, i on ją zaprasza do domu, no i tam się spodziewałem właśnie, że pokażą nam, jak oni sobie jakąś romantyczną kolację wcinają, że ogólnie jest fajnie i to się skończy, tylko wtedy troszeczkę mało tego horroru by było, oprócz tam wyglądu, ale to wiadomo, <laughs> że ktoś tak wygląda, to nie znaczy, że musi być horrorem od razu. Ewentualnie pomyślałem, że oni razem coś odwalą, że będą to właśnie bohaterowie jacyś tacy typowo horrorowi, że może będą mieli coś za uszami, nie wiem, kogoś zamordują albo zaczną mordować innych tam na tych randkach czy coś. A tu się <laughs> okazuje bardzo prosty wniosek, w zasadzie już taki stricte horrorowy, gdzie troszeczkę mnie to odcina od tej ambitniejszej rozkminy, że tutaj chciano coś więcej przekazać. Gość jest po prostu kanibalem i zżarł tę babeczkę, no. <laughs> Slash się on nazywał chyba zresztą. I ona Sara, jak się nie mylę. No i ją zjadł po prostu i widzimy, że odwiesza plakietkę z jej imieniem na jakiś tam wieszak i tam już jest tych plakietek całkiem sporo, także po prostu chodził na te randki w ciemno. No jaki z tego morał? No taki, że inaczej wyglądała, więc myśleliśmy, że z tego coś fajnie się rozwinie fabularnie, a po prostu chodziło o to, żeby ją zjeść. A że akurat taka mu się spodobała, albo bardziej on jej. No to tak wyszło, tak naprawdę nie wiemy, jak poprzednie kobiety wyglądały, które zapraszał do siebie, z którymi tam mu dobrze gadka się kleiła, więc no właśnie nie widzę tego morału jednak, po prostu zżar i koniec, <laughs> więc dlatego uważam, że kanapka była ambitniejsza, mimo że była jeszcze krótsza, a tutaj prosperowali, że idą, idą w tę głębszą treść, ale za chwilę gdzieś to wrażenie nam się rozmywa, ta bańka pęka, jest takie okej, kanibal, więc mogę dać tutaj takie 6 na 10, bo jest fajny pomysł, ale troszeczkę nie podołano i ten potencjał, znaczy podołano w tym, co chcieli osiągnąć, ale z tym potencjałem się wydaje mogli to inaczej poprowadzić niż tak jak się skończyło, bo wyszło trochę błaho jednak ostatecznie, więc tam ósemka, tutaj szóstka, no to z tego byłaby średnia 7, ale po co mi średnia, nie? Jakby to są dwie różne rzeczy. <laughs> Dajcie znać, jak wy oceniacie, obejrzyjcie z dźwiękiem właśnie najlepiej i no co, widzimy się w kolejnym odcinku, pogadamy sobie jeszcze też o innych shortach. Wszystkie linki w opisie, oczywiście Discord, Instagram, suby zostawiajcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie hashtag kanapka, niech będzie fajna kanapeczka, no. Chyba nic więcej tutaj lepszego nie znajdę, bo z tego drugiego to mamy kanibal. Nie, hashtag kanapka, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.